Chciałoby się coś powiedzieć po expose Tuska. Ale co? Drogie panie i panowie, to jest ważne, co tu powiem. Niech usłyszą partie, Sejm i rząd. Ogień krzepnie, moc truchleje, ciągle budzą się nadzieje, że się nie wda w moc tworzenia żaden błąd. No bo wreszcie tak jak los chce, macie kapitański mostek. Dzierżcie mądrze i z rozwagą startu przycisk. Cała naprzód, wiatr do żagli, bo czas już aż nadto nagli. Wyprowadźcie polski statek z płycizn. Niech więc Polska się nie lęka, cała sprawa w waszych rękach. Niech się wiedza wasza z doświadczeniem brata, niech zabłyśnie wasz intelekt. Przecież Polska waszym celem. I na Polskę trzeba ściągnąć oczy świata, żeby Francuz, Włoch i Niemiec uznał w końcu polskie plemię i powiedział: Polsko, chapeau bas! Miałaś kiedyś słabe chwile, lecz dziś mocy w tobie tyle, żeby wreszcie światu przykład dać. Lud z nadzieją was wybierał, więc udowodnijcie teraz, że głos ludu może być też ważną rolą, żeby z pustki zrobić pełnię, uaktywniać budów kielnie, no i biele oraz czernie przeobrażać w kolor. Konstruujcie, twórzcie, bo czasu brak, więc burzcie zło i kraj ten w końcu musi się obudzić. Tej gry nikt nie może przegrać. Ślijcie w świat taki telegram. Polska, Polska krajem mądrych ludzi. Dość roztkliwiań polską pietą, nie czas też liberum veto, niech wam obce będą dysonanse, po co spory, kłótnie, waśnie, Cii, pst, to Polska właśnie. To historia Polsce daje szansę.